Jesteśmy właśnie z wiceprezesem Polskiej Akademii Mody, Michałem Lurą, oraz projektantem mody, doktorem Pawłem Węgrzynem.
Witam serdecznie.
Chciałem zadać pytanie, czym była inspirowana ta kolekcja? Jaki jest motyw przewodni?
Motyw przewodni jest ściśle związany z minioną pandemią. Chcę pokazać, że na dobrą sprawę życie jest piękne i to, co dzisiaj będzie prezentowane, właściwie fragmenty dużej, obszernej kolekcji, pokazują to, ten urok życia, to, te kolory, to, to bogactwo, ten przepych. Cały pokaz rozpocznie się od pokazania smutnych okoliczności pandemicznych, więc rozpocznie się od przewidywalnego koloru czarnego. Następnie w miarę rozwoju sytuacji na wybiegu zaczną się pojawiać kolory, zaczną się pojawiać bardzo wykwintne, wysoko zdobione, bogato zdobione sukienki, eleganckie garnitury, po to, żeby pokazać, że na dobrą sprawę powinniśmy się cieszyć życiem, a, a to, co było w historii naszej, bo pandemię już należy traktować jako historię, należy z tego wyciągnąć właściwe wnioski i, i nie zrażać się wszelkimi okolicznościami, które, które mogą faktycznie no, negatywnie wpływać chociażby na naszą psychikę. Więc ja, reprezentując też zawód medyczny, od dawna propaguję tą modę, która ma duży wpływ na, na psychikę człowieka, która jest, która powinna być dużym elementem psychologicznym, bo wiemy, że właściwie możemy się zaprogramować na, na odpowiedni nastrój własnym wizerunkiem, własnym ubiorem. Zakładamy ciemne, szare rzeczy wtedy, kiedy jest nam po prostu ciemno i szaro. Zakładamy bardziej kolorowe wtedy, wtedy kiedy, kiedy faktycznie uważamy, że, że powinniśmy się cieszyć z tego, co los nam daje.
Paweł tak pięknie powiedział o, o tej kolekcji, którą dzisiaj będzie prezentował. Mi jako wiceprezesowi Polskiej Akademii Mody też jest bardzo miło, że jesteś tutaj dzisiaj z nami, bo przecież Polska Akademia Mody to jest ponad trzydzieści lat tradycji i działania w modzie, polskiej modzie i nie tylko. No i mamy nadzieję, że gdzieś będziemy mogli dalej tą naszą współpracę zarówno artystyczną, jak i biznesową kontynuować, zarówno w sferze takiej stricte modowej, jak i może nawet bardziej biznesowej.
Bardzo się cieszę z tej propozycji, tym bardziej, że dla mnie osobiście moda jest już czteropokoleniową tradycją, bo tym się właściwie wszędzie chwalę, że zaczęło się wszystko od moich pradziadków i mojej babci, która prowadziła dużą szkołę projektowania odzieży certyfikowaną przez Paryską Akademię Mody, więc no, moja osobista jedyna siostra współpracowała z polską modą przez wiele lat i, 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 i również z panem Jerzym Antkowiakiem, więc no, kwestie polskiej mody są mi bardzo bliskie i, i, i cały czas w głowie mi brzmią słowa mistrza Jerzego Antkowiaka po super złotej pętelce otrzymanej podczas którejś z kolejnych minionych, z którejś z minionych gali, że czuję w mojej, pan Jerzy Antkowiak czuje w mojej modzie ducha polskiej mody i, i to mnie wzrasza, wzrusza cały czas, to wspomnienie jego słów i bardzo się cieszę, bo to, to no, nadaje mi, dodaje mi skrzydeł.
Mhm.
Skrzydła rosną po prostu.
Tak, ja myślę, że nawet tytuł Mistrz Jerzy Antkowiak również jest odpowiedni, jeżeli chodzi o tak wybitną osobistość, jeżeli chodzi o polską modę, który przecież współtworzył niejako Polską Akademię Mody, będąc wielokrotnie gościem na pokazach tych już dzisiaj można powiedzieć to historycznych Polskiej Akademii Mody, tych organizowanych chociażby no, dwadzieścia trzydzieści lat temu.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
Ja tylko powiem, że Paweł Węgrzyn, tak niektórzy mówią, jest, to, jest godnym następcą w polskiej modzie mistrza Jerzego Antkowiaka.
Jak to słyszę, to się wzruszam. No, nie, nie chciałem dzisiaj, żeby utonąć we łzach, bo jestem twardym, mocnym facetem.
Więc dlatego myślę, że dalsza i ta dalsza i bliższa przyszłość będzie, będzie dane nam dalej współpracować, czy to stricte w ramach Polskiej Akademii Mody, czy przy innych projektach modowych, biznesowych i takich trochę artystycznych, trochę może bardziej logiczno-biznesowych. Nie wiem, jak to nazwać teraz, ale...
Mam, mam taką nadzieję i, i dobrze jest to ujęte, dlatego że no, ja jako osoba, która, która w biznesie pracuje już, nie, może nie powiem ile lat, bo od razu bym zdradził swój PESEL, e, chociaż nie chcę, żeby zabrzmiało kokieteryjnie, natomiast e, mamy bardzo wielu zdolnych projektantów mody, a, ale tak jak ja oceniam, są to artyści, którzy bujają w obłokach.
A to trzeba i bujać w obłokach.
Nie mają podstawowej wiedzy związanej z marketingiem, z biznesem, tego im bardzo brakuje. I ja bardzo się cieszę, że, że wielu młodym, chociażby jako juror z konkursu Off Fashion, już w kolejnej edycji, no mam tą szansę, żeby może nie tyle szkolić, ile być coachem biznesowym właśnie w tej branży.
Ale Paweł, to pięknie powiedziałeś, już tak na koniec tego wywiadu, żeby tak mocno bujają w obłokach niektórzy projektanci, a myślę, że to musi być taka synergia i połączenie, żeby tak stąpać twardo po ziemi, ale czasami po prostu poczuć taką artystyczny zryw i wtedy tworzyć tą modę. Czy, czy, czy tak nie, nie jest?
Właśnie, dobrze, dobrze powiedziane, żeby ją tworzyć, dlatego że no, obserwuję wielu projektantów i ubolewam bardzo nad tym, że wśród wielu projektantów jest też spore grono plagiatorów, czyli takich projektantów, którzy zaczerpują elementy różnych kolekcji stworzonych przez innych projektantów, łączą je w całość, projektują swój projekt, który na dobrą, składa się, na dobrą sprawę składa się z elementów kolekcji zupełnie innych. I ja jestem mocno zaangażowany we współpracę z Instytutem, Instytutem Prawa i Designu Uniwersytetu Śląskiego, gdzie wszyscy, łącznie z profesorami, staramy się o to, żeby zabiegać o Zastrzeżenie własności intelektualnej i tych praw autorskich, bo jeżeli ktoś wymyśli coś innowacyjnego, o ile można mówić o innowacjach w modzie, to powinno to być chronione patentem. Po to, żeby albo prezentować własne projekty na, na użytek własny, własnej kolekcji, własnego biznesu, albo po to, żeby po prostu, co ja miałem okazję robić parę lat temu, tworzyć projekty i sprzedawać je innym brandom, ale są to wtedy projekty przypisane do konkretnego danego nazwiska, więc no, chrońmy tą własność intelektualną i to, co tworzymy.
Mhm.
I dlatego no, bardzo dobrze powiedziane, niech projektanci faktycznie projektują, bujają w obłokach i inspirują się przyrodą i otoczeniem, a nie inspirują się innymi projektantami, chociaż jak obserwuję osoby, które czerpią moje wzory z moich projektów, to w sumie jestem dumny, bo no, kogo się naśladuje?
Najlepszy, najlepszy.
<laughs> No właśnie.
Czego życzyć panu Pawłowi Węgrzynowi na koniec?
Czego życzyć? Dalszego zadowolenia z tego, co robi. Jeszcze kilku owocnych lat życia w dobrym zdrowiu.
No to myślę, że będzie nam to wszystko dane na kolejne lata wspólnie jeszcze niejedno wykreować, a dzisiaj zapraszamy na kolejny pokaz, w którym weźmie udział również Paweł Węgrzyn.
Nie możemy doczekać się kolekcji i dziękuję za wypowiedź.
Zapraszam. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, dziękuję również.
Dziękuję bardzo.